Hej, hej, ja jestem Ponczekk i dzisiaj wracamy z serią z wyzwania 100 dzieciaczków. Słuchajcie, cierpliwość mi się skończyła. <laughs> Przeszukałam po prostu internet milion razy i nie znalazłam żadnego fiksa na ten błąd, który mamy z rachunkami, że nie możemy ich opłacić. Sama też próbowałam różnych, naprawdę różnych rzeczy i nic, absolutnie nic nie działa. Więc jedyne, co mi przychodzi na myśl, żeby tak naprawdę nie zaczynać od nowa całego wyzwania i nie tracić tutaj wszystkich postępów, no to żeby przenieść całą naszą rodzinkę do nowego save'a i wiecie co? Chyba tym się dzisiaj będziemy zajmować w takim razie. Więc tak, to będzie wyglądać tak. Ja sobie pozapisywałam, kto ma ile dni do tego, żeby przeszedł do następnej grupy wiekowej. Domek sobie udostępnimy na galerii, tak jak tutaj teraz jest. No i co, no tak naprawdę będziemy musieli jakoś sobie radzić. Ja myślę, że może tutaj sobie wstawiamy te rzeczy, żeby one nam nie poginęły, bo wydaje mi się, że jak wejdziemy do gry nowej, no to, że to wszystko by nam się pousuwało. Dlatego wolę to tutaj wszystko wyłożyć i wtedy zapisać dopiero ten domek na galerii. Dobra, tu mam jeszcze ten <laughs> wieniec, to może sobie tutaj leżeć. Czy wy, moi drodzy, wy macie jakieś te rzeczy, ale to dobra, tego nie potrzebujemy, tego nie potrzebujemy. I tych rzeczy również nie to możemy sobie zatrzymać. Dobra, wygląda na to, że to chyba wszystko. Więc w takim razie najpierw musimy przejść do tworzenia sima i tam udostępnić rodzinkę, zapisać ją w bibliotece. I już to sobie zrobimy. Zmodyfikowane? Okej. Nie wiem, co to <laughs> aż tak dramatyczne. Dobra, i zapisujemy sobie ją w bibliotece. Okej, to już mamy. Nic tutaj nie będę zmieniać i jeszcze zostało nam tylko zapisać nasz domek, ale to już sobie przejdziemy do trybu budowania. Okej, i teraz zapisz w bibliotece, zapisz parcelę. No i tutaj zapisujemy ją w bibliotece. No i super. I co? I w takim razie żegnamy się teraz tutaj z tym save'em. Będziemy musieli jakoś sobie poradzić w nowym. Będziemy musieli założyć nowy klub tatusiów. No ale No cóż, no nie widzę innej tak naprawdę możliwości, żeby tutaj wszystko to ponaprawiać. Bo no naprawdę, próbowałam dzisiaj całe popołudnie i nie zaszłam nigdzie. <laughs> Jedynie co straciłam, to czas i nerwy, a no nie było warto. Kliknijmy sobie nowa gra. Ok, i nie chcemy tutaj nic tworzyć. I teraz otworzymy sobie galerię, wejdziemy w moją bibliotekę, wejdźmy sobie rodziny, pokaż zawartość, ok, dobra. I umieść rodzinę, zamieniamy ją, tak. Ok, i tutaj już są nasi wszyscy simowie, łącznie z naszą Yogi. I Lennoxa również przenosimy, jeszcze go nie usuwamy z naszej rodzinki. Ale co jest najdziwniejsze na świecie, to jest to, że... Ej, a czemu tu się nie pokazuje? On się nie pokazuje jako nasz syn. Nie wiem, o co chodzi, ale będziemy pamiętać, że to jest nasz syn. No i dobra, no i co, no. Dajemy graj. I teraz musimy wybrać sobie, jaką porę roku chcemy. I jak my graliśmy, to chyba było lato, tak mi się wydaje, więc możemy też sobie zacząć od lata. No i co? I idziemy do Oazy Zdrój, tutaj do tego pyłowiska. Słuchajcie, sprawa wygląda teraz tak, że wchodzimy sobie na galerię i sprawdźmy sobie, po ile jest ten nasz domek. 57 880. Ok, czyli teraz dodajemy 57 880. Ok, i teraz wchodzimy sobie na galerię z powrotem, wchodzimy w pyłowisko i teraz go umieszczamy, wyposażone, tak, i to spowoduje, że będziemy mieć dokładnie taką samą ilość kasy, jaką mieliśmy, zanim się przenieśliśmy do tego save'a. I wygląda na to, że mamy tutaj wszystko to, co... <laughs> Mamy nawet nadgryziony tort. No, mamy tutaj teraz wszystko, nawet ten niedokończony obraz, mamy tutaj nasze drzewko pieniążkowe, więc wszystko jest na miejscu, tak jak być powinno. Tutaj tak, no niestety nasze wyposażenie straciliśmy, ale to nic, myślę, że i tak było warto. Zobaczmy teraz, okej, no i teraz już nie pokazuje się, że mamy do zapłacenia 28 simoleonów na plusie, więc myślę, że teraz już powinno wszystko działać. My możemy z powrotem wrócić do rozgrywki i do naszych typowych rozterek <laughs> i zmartwień, ale zanim to zrobimy, to koniecznie zasubskrybuj kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, i zostaw koniecznie łapkę w górę i dajcie znać w komentarzu, co dostaliście na Mikołaja. Jestem mega ciekawa, jakie prezenty podostawaliście.
No a co? Wracajmy w takim razie do gry. Tutaj trzeba Yogi, właśnie. Bo my gadaliśmy, że Lennox odejdzie razem z Yogi. I no, to chyba trzeba będzie zrobić. Chyba trzeba będzie zrobić. Dobra, no to co? To od razu dom, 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 tak, dom. I powinno gdzieś tutaj być oddziel się od rodziny. Oddziel się od rodziny i przeprowadź się. No i będziemy się żegnać z naszym Lennoxem. Czy my mamy tu jego? Mamy tu jego. Mamy z nim zdjęcie. Okej, dobra. Żegnamy cię, Lennox. Było miło, ale się skończyło. <laughs> No i oddajemy mu naszą Yogi. Musimy się z nią pożegnać. Ej, to nie, czekajcie, czekajcie. Weź się przebierz. Czemu, jak ja nie lubię, jak oni nie chcą ubierać automatycznie sami z siebie tego stroju na gorącą pogodę. Podejść tutaj. W ogóle jaki tu jest... No tak, bo <laughs> tutaj wszystko po prostu mamy porozwalane po całym domu. Czekajcie, ja to pochowam. Dobra, zdaje mi się, że wszystko mamy pochowane. Włącz wszystkie światła. Niech tu się trochę rozjaśni. Ej. Co? Odkrywanie nowych perspektyw. Wygląda na to, że czujesz ducha świąt. W sezonie świątecznym wszystko kręci się wokół cudownych chwil z bliskimi. Czy możesz odbyć serdeczną rozmowę z okolicznymi simami? Okej. Aha, dobra. Dobra, spoko. Zaraz to zrobimy, tylko wiecie co? Mi coś jest tutaj tak mega ciemno. Dobra, dodałam kilka światełek. Nie idź pod prysznic, tylko chodź tutaj. Ja bym chciała, żebyś przytuliła Yogi. Gdzie tutaj jest pogłaszcz, pochwal? Aha, bo nam się zresetowały te wszystkie, wiecie co, relacje. No, trzeba wymiziać naszą Yogi kochaną, pochwal ją. Samochód by nas przyjechał. <laughs> Wyszczotkuj ją, może pobaw się. Dobra, myślę, że to już jest czas. Przestań jeść to ciasto, mój drogi. I czas teraz właśnie oddzielić się od rodziny. Ojejku, <laughs> ci są te samochody po niej jeżdżą. <laughs> Uciekaj stamtąd, malutka. No, najwyższa pora. To ja wiem, że to jest ciężkie, ale musimy być silni. Razem to przeżyjemy. <laughs> Ej, właśnie, bo tutaj jego ojciec żyje.
Oaza Zdrój. Ej, przyprowadzimy go tam? Przyprowadźmy go tam. Ile oni mają kasy w ogóle? <laughs> No i dobra, żegnamy się. To jest ostatni moment. Jak mamy jogi, kliknę tutaj i już będzie po sprawie. Okej, 3, 2, 1. Nie mogę na to patrzeć. O nie. Co? Czemu? Aha, bo to nas przynosi tam. To nas przenosi teraz do landgrabów. <laughs> Nie, dlaczego to pożegnanie musi się tak wydłużać? Dobra, wracamy do zarządzania światami. No i co no? Trzeba będzie ruszać w świat. Zajść znowu w ciążę. No dobrze, ale najpierw podlejmy teren. I co? I nie ma czasu do stracenia. Od razu zakładamy klub. Nazwa Tatusiowie. Dobra, i jeżeli chodzi <laughs> o logo, no to oczywiście rybka. <laughs> Okej, i my wcześniej mieliśmy tego Biurna, Wiktor, Markus, właśnie, bo my jeszcze musimy zabić Markusa. Dobra, powiedzmy, że jemu się upiecze. Mortimera, Wiktora Fenga, kogoś tu jeszcze możemy. Ale dobra, może Teda sobie jeszcze dodamy i tego Simona. Dobra, niech będzie ten Simon. Okej, i zajęcia klubowe, wybieramy od razu sztuka i malowanie. Tak, dodajemy zajęcie i teraz poza domem nie. Zajęcie domowe, naprawiać obiekty. I jeszcze raz zajęcie domowe, sprzątać. No i super. I mamy wszystko. Wspaniale. Fajnie by było teraz umówić się może z Mortimerem. Zaprośmy go do spędzenia czasu na tej parceli. Tak, możesz lubić ogrodnictwo. Zaraz tu będzie. Wspaniale. <laughs> Otworzymy mu drzwi w stroju kąpielowym. To myślę, że go oczarujemy. Dobra. Aha, właśnie, w ogóle my tu mamy przyrządzić coś i przeprowadzić miłą gadkę o świątecznych tradycjach. No to spoko, możemy to od razu odhaczyć. Czy w ogóle nam się przeniosły umiejętności? Tak, okej, no to super, bo zastanawiałam się przez chwilę, czy one się przeniosą, czy Czy będziemy musieli jakoś to ogarniać? Okej, co my tu mamy? Okej. Jedzenie lubisz? Dobra. Opowiedzmy mu może śmieszną historię, pokaż mu zdjęcia i spróbuj może... Aha, nie, czekajcie, może nie flirtujmy przy tych dzieciach. <laughs> Nie flirtujmy przy tych dzieciach. Chodź, porozmawiajcie sobie tutaj, na zewnątrz. Dawaj, dawaj, dawaj. No i teraz jak już jesteście tutaj na zewnątrz, no to dawaj, uderzaj tam w niego. <gasps> O nie! Odrzucił nas! Oj, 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 niedobrze. Bardzo niedobrze. Porozmawiajmy o zainteresowaniach. Ej, my mamy nagrody. To czekajcie, może w sklepie z nagrodami coś nam się uda jakoś. Ciepłolubna. Zimnolubna. Czarująca. Może spróbujemy wziąć tą czarującą. Co wy na to? Weźmy tą czarującą. Dobra. I teraz spróbujmy go oczarować. <laughs> Ale jeszcze, nie wiem, poznajmy go może, żeby mu minęło to zawstydzenie. Mortimer, no weź, że <laughs> weź się ogarnij. Okej, jest szczęśliwy, więc myślę, że możemy spróbować go oczarować. Czy się uda, czy się uda, czy się uda? To się chyba zawsze udaje, tak mi się wydaje, ale nie jestem w 100% pewna, bo rzadko biorę tą cechę. Dobra, jest flirciarski, to może spróbujmy poflirtować z nim. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. No nie, no czemu, gdzie ty sobie idziesz? Gościu, działasz mi na nerwach. Okej, dobra, działa, dobra. Pochwal mu wygląd. Co jeszcze? Poślij pocałunek, chociaż nie wiem, czy to nie będzie za szybko, ale jak się udaje, to korzystamy z tego. Poflirtuj jeszcze raz. Może uwodzicielska poza. Okej, idzie nam całkiem nieźle. Może czułość, szepcz słodkie słówka. <laughs> Co tu jeszcze możemy dać? Intymność. Pierwszy pocałunek. Spróbuj. Spróbujesz ten pierwszy pocałunek? Ej, no co jest grane? Halo? Pierwszy pocałunek. Poproszę pierwszy pocałunek. Ojeju, jeszcze ten.
Dobra. Super, pocałowali się. Weź tutaj jeszcze, wręcz mu różę. Dobra, a ty, Antek, czy ty byś mógł zaprosić tutaj sąsiadów? Nie możesz zaprosić sąsiadów. To ty byś to mógł zrobić. Chodź tutaj, zaproś sąsiadów. Matka jest zajęta. <laughs> Ojeju, dobra. Da się już postarać o dziecko. No to lecimy na górę. Od razu. Postaraj się o dziecko z Simem Mortimer. I idziecie na górę?
Reba. Bulak.
Nie idziecie na górę? Co to ma znaczyć? Postaraj się o dziecko. No dawaj! Dobra, idziecie na górę, okej, okej. Już się przestraszyłam. Dobra, to jak oni się tam sobą zajmują, to zobaczmy, jak się mają nasze dzieciaczki. W ogóle tutaj wszystko możemy pousuwać. Wydaje mi się, że chyba nie mamy nic w lodówce za bardzo. No, więc Piotruś, ja bym cię bardzo prosiła, żebyś tutaj wszystko podał i będziemy mieć co jeść. Antek, wiesz co, ty byś mógł odrabiać lekcje, Cameron też poodrabiaj sobie lekcje, tak samo ty, Charlotte, bo tutaj widzę, że nawet macie ok te wszystkie swoje potrzeby. Piotrek, ty też możesz sobie poodrabiać, jak... O, dobra, już to zrobiłeś. Okej, wy tu tam się dalej, tak, dalej się, okej. No to ja to tutaj wszystko poprzenoszę. No i super. I tutaj zaczynamy odrabiać sobie lekcje. Ej, trzeba sprzedać tą miskę i te zabawki jogi. Ale to spokojnie. Jeszcze nie jestem na to gotowa, <laughs> żeby się tego pozbyć. Tak, możecie być w gorącym związku. Okej, dobra, no to co? To teraz czas chyba, żeby zrobić test ciążowy. Co ty taka bardzo rozbawiona jesteś? O matko, wy jeszcze jedziecie drugą rundę. Okej, nie wnikam. Tutaj jest jeszcze coś. Dobra. No już, już, już. Ty lepiej baw się w kąpieli. Harper, dlaczego ty się mnie w ogóle nic a nic nie słuchasz po prostu? Później weź sobie prysznic i... Udało się, udało się, udało się. Udało się, tak! Ej! Ale super. I przestraszyłam się już. Myślałam, że się nie udało, a to jakieś po prostu jakieś opóźnienie było. Dobra, idź się umyć. Śmierdzisz, cała jesteś brudna, a tutaj ludzie do nas <laughs> przyszli.
Dobra, w ogóle to może byśmy rozpoczęli spotkanie klubu. Fajnie by było, gdyby wszyscy już zaczęli malować obrazy, ponieważ przydało... Ej, w sumie to możemy Mortimera zabić. Nie, no dobra, może się jeszcze przyda. Jeszcze go nie zabijajmy. Nasi tatusiowie już mogą powoli rozwijać umiejętności malowania, żeby być w tym coraz lepszymi. Weź to proszę wyrzuć, bo nie będziemy tego potrzebować. Jejku, mega się cieszę, że znowu ruszamy do przodu, znowu jesteśmy w ciąży, bo już wieki minęły, odkąd ostatni raz zaszliśmy w ciążę. Chodź sobie zjedz, Harper. Piotrek, jakby tam wszyscy dzieciaki sobie radzicie. Tutaj widzę, że lekcje są chyba poodrabiane u Antka i u Piotrka. To wieszcie co? Weźcie sobie coś do jedzenia. Ej, właśnie, to jak oni tutaj wszyscy są przecież, to ja mogę z nimi pogadać, żeby nam się to zaznaczyło. Te jakieś rzeczy. Przywitasz się z nim? Okej, przeprowadź o tych jedzeniach rozmowę. Nie, nie idźcie! Przeprowadź tę rozmowę. Nie! <laughs> W ogóle czemu on w tych gaciach tutaj jest? <laughs> Zaliczyło nam się. Fajnie by było, jakbyś jeszcze z nim może przeprowadziła tą miłą pogawędkę. Dobra. Piotrek, tobie wypadałoby się umyć, to zrób. A ty, Harper, może byś przyrządziła... Nawet nie próbuję tego wymówić. <laughs> Piotrek, ty umyłeś się, super, to w takim razie weź sobie tak samo resztki. Mam wrażenie w ogóle, że ja mu chyba z 4 razy już dawałam, żeby coś sobie zjadł. Nie rozmawiaj z nim, tylko oglądaj sobie telewizję. Ty w sumie nie musisz, ty sobie siusiasz. Dobra. Wiecie co? Weź sobie uzyskaj dodatkowe zaliczenie. Ty też możesz właściwie. A ty sobie oglądaj. No i super. Ej, czemu nikt nie maluje? Halo? Co to ma znaczyć? Przepraszam bardzo. Czy wam się coś pomyliło? Ja chyba usunę to sprzątanie, bo ja nie potrzebuję, żeby oni mi sprzątali, tylko ja potrzebuję, żeby mi malowali. Zrobiłaś? Zrobiłaś, dobra. Mam udokumentować wyniki badań. Okej. To zrobimy, tylko weź tutaj sprzedaj to jeszcze.
Halo, tatusiowie, czy wy zapomnieliście, że powinniście tutaj malować? No. Mortimer, jeden porządny. Piotrek, ty też mógłbyś uzyskać dodatkowe zaliczenia. Skąd ty tą szklankę wytrzasnęłaś? Odkładaj to. Ojeju, weź nie rozmawiaj z tym gościem. Nie rozmawiaj z nim. Chodź sobie tutaj na górę, skorzystaj sobie, a potem... Ojej, nie stwórz pamiątkę, tylko... A ty nie możesz dodatkowo... Kto tutaj jest? Gościu! Co ty wyprawiasz w łóżku mojego dziecka? To jest trochę creepy. Ej, czemu oni nie malują? <laughs> Jacyś zepsuci chyba. Dokumentujmy te wyniki badań w takim razie i zaraz sobie spojrzymy na te nagrody, które dostaliśmy. Dobra robota, udało Ci się poczuć ducha świąt. Kontynuuj rozsiewanie ciepła i radości. Kontynuuj rozwijanie umiejętności gotowania i spróbuj miksologii, by nauczyć się przyrządzać tradycyjne napoje świąteczne. Okej. Dobra. I jakie tutaj mamy? Mamy taką kurtkę, spoko, fajnie. W grze podstawowej definitywnie brakuje jakichś takich kurtek, tego typu rzeczy, więc no to się przyda. I dostaliśmy wycieraczkę. No i super. Dobra, ale wiecie co? Ja myślę, że to będzie całkiem dobry moment na to, żeby zakończyć tutaj ten odcinek. On był taki, wiecie, bardziej, żeby ogarnąć tą naszą grę, żeby zlikwidować ten błąd, żeby na nowo ustawić całą tutaj naszą rozgrywkę. No i oczywiście, żeby zajść w ciążę. W ogóle trzymajcie kciuki, żeby to była dziewczynka, bo do tej pory <laughs> mieliśmy mamy tylko jedną i jest nią nasza Charlotte. Także miejmy nadzieję, że będzie miała w końcu siostrzyczkę. No ale co? Ja się z wami żegnam, a wy nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę. Cześć!